Badania USG w trójwymiarze. Twitter został najpopularniejszym wyrazem 2009 roku, a ojciec chrzestny spamu trafi za kratki na 4 lata. Zapraszam na 19 odcinek Benchmark TV. Technologia nVidii i Siemensa pozwoli rodzicom na przestrzenną obserwację płodu przy użyciu okularów 3D.
Nvidia i Siemens opracowały technologię trójwymiarowego USG. Rodzice i pracownicy służby zdrowia mogą obserwować płód z najdrobniejszymi szczegółami dzięki okularom 3D. Sterujące wyświetlanie obrazów USG oprogramowanie wykorzystuje technologię stereoskopowych okularów 3D Vision oraz rozwiązanie graficzne Quadro FX. Dzięki temu można zobaczyć zdjęcia nienarodzonego dziecka w sposób dotąd niedostępny.
Firma AMD wreszcie wyraziła zgodę, aby producenci opracowali referencyjne wersje kart graficznych z serii Radeon HD 5800.
Firma AMD dostarczyła już partnerom szczegółowe plany i specyfikacje, które ułatwią projektowanie oryginalnych kart. Niereferencyjne karty graficzne często są lepsze, ponieważ oferują wydajniejsze systemy chłodzenia, co w rezultacie przekłada się na większe możliwości podkręcania. Nierzadko zdarza się, że producenci zaskakują nas również innymi rozwiązaniami, np. zworkami, za pomocą których można regulować napięcie układu graficznego. Pierwsze niereferencyjne karty graficzne z serii Radeon HD 5800 powinny trafić na rynek na początku 2010 roku.
Ojciec chrzestny spamu, 64-letni Alan Ralsky, trafi za kratki na 4 lata.
Właściwie każdy internauta otrzymuje jakieś niechciane wiadomości e-mail ze spamem. Pierwszy odnotowany w historii spam został wysłany 1 maja 1978 roku. Najsłynniejszym spamerem jest jednak 64-letni Alan Ralsky. Został on skazany za nieprzyznanie się do stosowania oprogramowania szpiegowskiego, nadużycia związane z wysyłaniem e-maili oraz naruszenie ustawy z roku 2003, czyli prawa antyspamowego. Czy to sprawi, że będziemy otrzymywać mniej spamu? Prawdopodobnie nie.
Niewykluczone, że Google szykuje się do rozdawania darmowych lub prawie darmowych netbooków z systemem operacyjnym Chrome OS.
Dużo wskazuje na to, że Google będzie rozdawać notebooki ze swoim systemem Chrome OS w celu rozreklamowania tego oprogramowania. Jako że Chrome OS wszelkie dane będziemy trzymać w internecie, notebooki nie będą potrzebowały twardych dysków, podobnie jak dużej ilości pamięci RAM. Google mogłoby sprzedawać notebooki Chrome OS nawet za $20 lub rozdawać je całkowicie za darmo. Gdzie jest haczyk? Na komputerach mogłoby się znaleźć rozwiązanie wyświetlające nam reklamy.
Firma Electronic Arts planuje zaangażować społeczność graczy przy tworzeniu kolejnej gry z serii Command & Conquer.
Twórca serii Might and Magic został szefem marki Command & Conquer i zaczął swoją pracę od odważnych decyzji. Stawia na mocne powiązanie graczy z zespołem deweloperów, a to za sprawą całkowitego przejścia na platformę cyfrową i specjalne usługi społecznościowe. Takie rozwiązanie miałoby zapewnić lepszy kontakt graczy z twórcami tego tytułu, a to z kolei wiązałoby się z szybkim reagowaniem na wszelkie uwagi i prośby użytkowników. Miejmy nadzieję, że firmie uda się zastosować do większości wskazówek fanów i doczekamy się dopracowanej gry.
Twitter został najpopularniejszym wyrazem 2009 roku.
Serwis społecznościowy Twitter przyciągnął w tym roku uwagę całego świata i zdobył miliony użytkowników. Global Language Monitor uznał, że Twitter to również najpopularniejszy wyraz w 2009 roku. W roku zdominowanym przez wstrząsające wydarzenia polityczne, pandemię, następstwa finansowego tsunami i śmierć ikony popu, słowo Twitter oznacza przede wszystkim słowa innych. Trudno się z tym nie zgodzić, bo Twitter to rzeczywiście świetny serwis do przekazywania ludzkiej myśli i to w dodatku tylko w 140 znakach. Po więcej informacji zapraszamy na benchmark.pl.